Cześć, witajcie już w kolejnym, szóstym odcinku naszej serii Minecraft Hardcore. No niestety ten odcinek nagrywam już po raz drugi, z tego względu, że miałem problemy z dźwiękiem, mój mikrofon z kamerki internetowej dał najwyraźniej dupy. Więc nagrywam na starym, na którym, w którym mi się w ogóle jakość dźwięku za bardzo nie podoba i też myślę, że słychać niezbyt dobrze. Więc będę się przymierzał do kupna nowego mikrofonu. Wiecie, nagrałem tutaj wszystko, jak to tu, tutaj budowałem. Cały odcinek dwadzieścia sześć minut, ale potem jak odtworzyłem ten odcinek, jakość tego dźwięku była po prostu tragiczna. Jakieś stukoty, trzaski, trzaski, szczekania psów, jadących samochodów, matko jedna. Po prostu tego nie dało się słuchać. No nie dało się. No ale tak no. Tu nieco zacząłem budować. Tutaj widzicie, podłoga będzie wyglądała tak. Tu nie dokończyłem, tutaj inaczej nie postawiłem dyń, bo nie mam więcej, więcej nie znalazłem, jedynie to, co tutaj jest. Jak zrobimy farmę, to, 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 to dam tutaj dynię, jak będę je miał. No na razie na chwilę obecną nie mam. I tak, tu będzie taki duży hall, jak już widzicie. Tu będzie, tu jest, w zasadzie jest wejście do pokoju, w którym będziecie enchantować oraz wytwarzać miksturki. Tutaj mamy przejście do sypialni, którą urządziłem w taki sposób. Myślę, że wygląda ciekawie. O, co wy na to? Prezentuje się dosyć przyjemnie. Tu jest zrobiona taka ściana jakby, widzicie, taki, taki, taka przedziałka. I tutaj planowałem, żeby postawić książki, nie wiem, żeby była skrzynka, toolbox i tu na przykład takie dwa, dwa klocki na szerokość, trzy na wysokość, żeby tutaj były mm, książki zrobione. No tylko nie wiem, jak się robi książki, ja teraz nie mam za bardzo jak sprawdzić. Więc będziemy eksperymentować. Wiem chyba, że do książek do zrobienia jest potrzebna trzcina cukrowa. E, tutaj się nic nie zmieniło. Ale tu się nieco z... O, zobaczcie, mam dynię! Jak fajnie, jak śmiesznie. <laughs> e, tutaj zrobiłem taką, wiecie, tymczasową farmę. Mam tutaj zboże, tutaj mam trzcinę cukrową. E, tam mamy dynię. Ups, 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 ups. I pójdziemy teraz po te dynie sobie zbierzemy. E, mam sikierkę. E, fuck, nie mam sikierki. Czekajcie, zrobię sobie sikierkę. Dum, dum.
Mm, dobra, jest. No cóż, cóż, wielka szkoda, że mi się tamten odcinek, no nie udało nagrać mi się go, niestety, e, tak jakbym chciał. No właśnie, tak jak mówię, problem z tym, z tą jakością dźwięku. No, nagrałem go, tam było pokazane wszystko, jak tutaj zacząłem budować. No ale cóż, no to w... robimy coś innego. Wykończymy przynajmniej, przynajmniej razem z wami wykończę ten hall, który zacząłem budować. Mm. Kurna, nie mam motyki, chyba miałem motykę. Już się plączę wszystko. Tu. No okej, wchodzimy na nasze podwóreczko. I więc tak. Zaraz moją łopatę mam. Więc tutaj będą dynie. Właśnie od spodu musiałem y, od piwnicy tutaj zrobić taki jakby sufit czy coś takiego, żeby móc dynię, wiecie, postawić, bo tak normalnie bez tego dirta to, to nie mogłem. Nie wiem, nie wiem właśnie czemu. Bo możecie sami zobaczyć, że o, że tak nie mogę w ogóle postawić. Próbuję i nie mogę. Więc y, musi być, o, podłoże. O, i dopiero wtedy mogę ten postawić tego, ten, tą dynię. Więc tak, tu jest nasza sypialnia. Mm, tak, cukier. A cukier, a co się z cukru robi? <laughs> O, to jest pytanie. Czy z trzciny się papier robi chyba, wiecie? Tylko nie wiem, jak to się robi, naprawdę nie wiem. Zaraz to... Nie no, z cukru się papier robi nie robiło, no. Logiczne, Boże. Zaraz zobaczymy, czekajcie. Tak, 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 nie. Może to na toolboxie sprawdzimy. Nie wiem naprawdę, jak to się robi, ja już po prostu zapomniałem. Mm, zobaczymy, jak się robi. Tak. Hmm. Może tak. A może to z cukru? No nie wiem. Chociaż ten Minecraft to jest dziwne. No fuck, nie wiem. Nie mam pojęcia. Czekajcie. O fuck. Zrobię małe cięcie i widzimy się za chwilę. Cześć, witajcie już po krótkim cięciu. Już sobie sprawdziłem, jak się robi właśnie te książki. I to więc coś takiego jest. Musimy zrobić najpierw papier. E, fuck, nie mam miejsca. Co za syf.
No. Czekajcie, powrzucam to dziadostwo tutaj, które mi potrzebne. Urururu. Tak, potrzebny nam jest papier i potrzebna nam jest skóra, właśnie. Tylko nie wiem, skąd ja tu znajdę tą skórę. Chyba że jakieś krówki tutaj będą. E, zawsze możemy poszukać. Hmm, krówki, gdzie jesteście? Tururu. No cóż, to możemy poszukać krówek. By się przydało chociaż parę półek zrobić, żeby to jakoś tak ozdobić chociaż. Uhuhu. Nie mam żarcia. Dobra, mniejsza z tym jedzeniem. Mam nadzieję, że jakoś tego dźwięku tutaj będzie dobra, bo nie wiem. No. Myślę, że to jakoś się nagra, bo ten mikrofon to mi często szwankował. Więc muszę kupić nowy, to przede wszystkim. Ale mamy trzcinę, to sobie weźmiemy, będzie więcej papieru. Hmm. Nie chciałbym się tutaj za bardzo tak zapuszczać daleko, bo mogę, mogę się zgubić. Nie mam pochodni i nic takiego. Co to jest? Herobrine. O fuck. Bez ja, to jest Herobrine. Przecież ja tu nie budowałem domku. <laughs> Nie no, co wy. To jest mój stary domek. Te, tu zacząłem, to znaczy nie stary, bo jeszcze poprzednio miałem, jak dopiero e, co rozpoczynałem rozgrywkę, co zresztą widać na tych pierwszych odcinkach, to tam miałem kopalnię, tam miałem wszystko. A tu jest taki domek, który też chciałem e, zbudować, no ale mi się nie spodobał, więc stwierdziłem, że go zostawię w cholerę i poszukam jakiegoś fajnego miejsca. Więc e, zbudowałem tam nasz domek, taki, w którym teraz urzędujemy sobie. O, właśnie, właśnie się wyłania z tej mgły. I taki nasz domek, prawda? No cóż, nie ma krówek jakoś w pobliżu i nie będziemy szukać, bo nie chciałbym się zgubić. Nie jestem szczerze przygotowany na taką dalszą wyprawę. Ale myślę, że dobrym pomysłem będzie sobie posadzić trochę trzciny. To te książki to tam zrobimy potem, jak coś. Nie wiem, może ja pomiędzy odcinkami to, to zrobię. Dobra. Gdzie można posadzić? Hmm. O, i tu jeszcze. No, w porządku. No, to teraz idziemy do naszego domku.
I zobaczymy. O nie, dobra. Myślałem, że jakiś klocek tam w powietrzu fruwa. <laughs> E, więc tak, to może przedstawimy sobie to. Come on. Dobra, skrzynkę post-, o nie. Skrzynkę postawimy tutaj. Toolboxa postawimy też tutaj. I wrzucimy do skrzynki to, co mi jest niepotrzebne w tej chwili. Czyli taki, to znaczy ta skrzynka będzie robiła taki śmietnik jakby, ale to na razie. Mm, dobra. Mm, ta ściana się przyda, przyda. A tutaj deski. <laughs> Jaka ściana. A właśnie, ja bym jeszcze zrobił sobie jakieś tu obrazy. Tylko też chyba mi jest wełna potrzebna. Puh, ale nie mam żelaza. Nie mam nic, no mówię wam. Po prostu taka pustka, że ja tutaj nic nie mam. W tej dziurze cholernej. I tu może, może, może zrobimy coś takiego, że... Hmm. Właśnie nie wiem. Dobra, to ogrodzimy sobie może tak płotkami. I czekajcie, i bramę zrobimy. Jak się robiło bramę? Czekajcie, z patyków chyba i z desek, o ile się nie mylę. E, chyba się tak robiło. Nie tak? Hmm. Nie wiem, to tak może? A może... Czekajcie, może tak. O! Mamy furtkę, właśnie. Tak się robiło, już sobie przypomniałem. Więc tu sobie tak ogrodzimy. E, a gdzie są liście? Może tak z liści by jeszcze tak fajnie zrobił. Mamy liście. Jupi. Będzie zielono w tym domku. O. Nie wiem. Dobry, <laughs> dobry pomysł, czy nie? Nie wiem, podoba wam się, czy nie? Co myślicie? Nie wiem, podoba, <laughs> podoba wam się takie wejście, czy co? Jak, jak, nie wiem, napiszcie swoje zdanie może w komentarzach, czy to wam się podoba, czy, czy może to zmienić jakoś, nie wiem. A tutaj ten hall, no nie wiem, może, o, czekajcie, tutaj tylko zmienię.
Ok. No, chyba to, to może jakoś tutaj wyglądać. Ten hol ja raczej bym tutaj tak zostawił. Takie wejście. E, tu będzie nasze takie miejsce do enchantowania. A, właśnie, już wiem, co miałem zrobić. E, no tak, stolik jakiś miałem zrobić, tak, dokładnie. Tylko gdzie tu? To byśmy, będziemy musieli zni- zniszczyć tutaj to dziadostwo. Kurna, nie mam siekierki. O, mam. Więc tak, słuchajcie. Tu postawimy stolik. Tu będzie stolik. Jest, nie ma nic. Fuck. E, czekajcie, ale jak się robi... O, z takich płytek? Z takich chyba się robiło. Nie, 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 nie. Chyba z tych, z tych płytek naciskowych się coś takiego robiło. E, to, o, właśnie. Płytka naciskowa i chyba to powinno być tak zrobione. No fuck. Tu masz. O właśnie. Brawo. No tak, ale czy mam drewno? No zobaczcie, mam. Mam cały stack desek nawet. Mm. I teraz e, jeszcze będą nam, będą nam potrzebne jeszcze patyki. Mm. No i zrobimy takie krzesła. O. No. Nie wiem, z tej strony jeszcze robić, czy nie? Dobra, jeszcze zrobimy, czekajcie, z tej strony. No. O, dokładnie. To może jeszcze z tej, co? No! Co jest? Jak to się zrobiło? Kurczę, to jest strasznie czasami wkurzające te, te cholerne klocki, które, wiecie, można e, tu, tu w różny sposób przekręcać. No teraz to dodali takie coś. Za bardzo... O fuck, nie można. Dobra, czekajcie, zrobimy tylko tak, że będzie jedno krzesło chyba. Chociaż, chociaż, czekajcie, chociaż, chociaż nie.
A to... Nie, dobra, wiem. I zrobimy in, inaczej. E, tak? Nie, inaczej miało być, sorki. Miało być... Gdzie te nasze schody są? Dobra, miało być to zrobione o tak. I dopiero tu miał stać stół. O. Tylko że no przejścia też nie będzie zbytnio, ale dobra tam. Jakoś się chyba tu będziemy mogli poruszać. No, w sumie domek nie jest za duży, prawda? No. Ale tak będzie... O, fuck, no. No. O, no! O właśnie. Tu tak, takie jakby miejsce, wiecie, do zjedzenia, czy coś takiego. O. Czyli tak wygląda nasza sypialnia. E, tu by jeszcze się przydało jakieś e, obrazy postawić. I tutaj, jak mówiłem, będzie takie miejsce na regał, czy coś w tym stylu. Będzie takie półki z książkami. Tam do enchantowania zrobimy. E, więc tak, tutaj może ja postawię sobie skrzynkę i toolboxa zrobię. Musi być w każdym pomieszczeniu toolbox. Aha, jeszcze wiem, miałem w magazynie tego toolboxa cholernego zrobić, bo nie chcę się tak latać z góry na dół. A jak będzie potrzebny, to wiecie, zawsze się przyda. Postawimy sobie tutaj, o. Jeszcze pozostaje nam tutaj urządzić. Mhm, ale jestem geniuszem. Miałem zrobić obramowania tutaj wszystkich okien, a... No tak, zużyłem całe drewno, które miałem, czyli cały stack. Puh. No cóż, w następnym odcinku już tutaj dokończymy. Chciałbym tutaj właśnie dokończyć. Zrobimy już te, te regały całe. I no cóż, i chciałbym z- zrobić w końcu farmę. Tutaj, tutaj, w tym miejscu. O, widzę, że nam dynie urosły. Super. Czekajcie, zbierzemy te dynie. Dosyć szybko one rosną. No. Bym chciał zrobić tutaj, wiecie, taką jakby farmę dyni, zboża i trzciny. Chociaż pewnie się nie wyrobię w, ze zrobieniem tym, ale przynajmniej z jedną farmę, żebyśmy taką zrobili. No ale to będzie wymagało tego, że będę musiał poszukać jakiejś kopalni.
Bo tutaj na razie nie mam e, żadnej w pobliżu. A, no fuck. A redstone by się nam właśnie przydał, bo chciałbym zrobić taką, wiecie, automatyczną farmę zboża. Na zasadzie nie taką e, full automatyczną, tylko półautomatyczną, że po prostu naciskamy sobie dźwignię i automatycznie nam się zbierają plony. Aha. Aha, fajnie. Tylko że to nie tak miało być. No nie, oczywiście nie mogę postawić dyni. Czekaj, tak. No i powoli tą podłogę wykończymy. No. No, od razu się bardziej przytulnie zrobiło. Więc tak, ja idę spać. Więc dobranoc, dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Pa, pa!